Witam Was serdecznie.
O, mamy efekty, dobra.
<laughs> Efekty specjalne. Witam Was serdecznie. Tutaj Ewelina Frihauf z tej strony. Moim i Waszym gościem jest dzisiaj prezes Fundacji Ladodeja.
Dzień dobry Państwu, witam.
Dzień dobry, witam. Może porozmawiamy dzisiaj o temacie najpierw takim bardzo ostatnio popularnym, bo wiem, że Ty jesteś tutaj ekspertem w tej dziedzinie, o afirmacjach.
To znaczy, prawdą jest, że zajmując się od wielu lat współpracą z umysłem, bo jestem psychoterapeutą, to afirmacje są tylko jedną z form, ale bardzo dobrych, wspomożenia umysłu, żeby zaczął nam pomagać, żeby przedstawić obraz samego siebie. I było paru autorów, po polsku są już książki na ten temat, ale chodzi o to, że umysł ma jedną fajną cechę. Ja to streszczam do dwóch zdań. Umysł potwierdza to, co myślimy i w jaki sposób. A więc powiedzmy, nie wolno myśleć o tym, co się boimy, ale powinniśmy bardziej intensywnie myśleć, czego chcemy albo do czego chcemy doprowadzić. I umysł po pewnym czasie nas do tego doprowadzi. Afirmacje są takim narzędziem, taką metodą, która konkretnie przyspiesza przepracowanie naszego obrazu pozytywnie. Ale umysł to jest tak, że umysł ma swoje przyzwyczajenia. On próbuje nam udowodnić czasami, że ma rację i żebyśmy dali spokój. To nauczyciele jogi mówią tak: umysł jest wspaniałym sługą, ale kiepskim panem. Próbuje być panem w życiu. I afirmacje, już konkretnie, to są zdania pozytywne, pisane, najczęściej ta technika jest znana w trzech osobach po 5 zdań,
Pisane, a mówię albo mówione, tak?
raz dziennie. Ale jeżeli ktoś mi mówi, że próbował afirmacji, na czwarty, piąty dzień zaczęła go boleć głowa i rezygnuje.
Mhm.
To nie znaczy, że to nie jest dla niego technika, tylko że nie przeszedł tego egzaminu. Umysł próbuje przez parę dni pokazać, że jakby sprawdzać, czy jesteśmy gotowi do zmian.
Mhm.
On pokazuje, że daj spokój, to było do tej pory tak długo, więc ma dalej zostać. Więc afirmacje, jak piszemy pierwsze 5 dni, to jest rozgrywka z umysłem. Jeżeli mówimy przed lustrem te zdania, tak, jestem zdrowy albo jestem
Mhm.
Lubię siebie, i tam się dodaje tu i teraz, to w tym momencie, jak umysł miał wcześniej inny program, on będzie walił. Nigdy, nieprawda, daj spokój. Jak mówimy to przed lustrem, to mentalnie próbujemy ten umysł zwalczyć albo przekazać swoją informację. I tu wygrywa umysł, bo on działa mentalnie. Mental jest dla niego podstawowym narzędziem.
No to jak wygrać z umysłem? Czyli jeżeli ktoś chce zmienić siebie albo chce zmienić sytuację, co ma zrobić w tym momencie?
Uzupełnić i to dają afirmacje pisane, wykorzystać wszystkie percepcje. Kiedy piszemy, wykorzystujemy dotyk, wykorzystujemy skupienie uwagi, wykorzystujemy jakby te nasze pozostałe percepcje i wtedy po pewnym czasie umysł odpuszcza. Dla ułatwienia, ja w swoim artykule o tym pisałem, kiedy piszemy w zeszycie te 15 zdań, zostawić po prawej stronie w zeszycie wolne miejsce i kiedy umysł zaczyna się kłócić, zaczyna wyrzucać swój program, nigdy nieprawda, nie dasz rady, przelewamy te zdania na tą prawą stronę.
I to pisać.
To jest jakby wyrzucenie śmieci, czyli jego informacji.
Mhm.
Po 3 do 5 dni, jak umysł zaczyna wyrzucać, nie wiem, może zobaczymy, to znaczy, że już się poddaje. To znaczy,
Ale myślisz, że to jest tylko te pierwsze 5 dni takie ważne? Bo niektórzy mówią afirmacje po ileś tygodni.
okej, to jest pierwsza część.
A to jest więcej tych części.
To jest dopiero poradzenie sobie ze starym programem. Prawidłowo pisze się, są różne szkoły, ale podstawą jest 21. To jest magiczna cyfra, która podaje, że po 21 powtórkach już zaczyna się to dziać. Czyli utrwalane jest w umyśle jako prawda. Niektórzy mówią po 30, wtedy już to zakorzenia się dalej. Więc tak, ale te 5 dni pokazuje, że teraz my mamy, czy jakby nasze już jest na wierzchu, a więc dalej możemy to wgłębiać, utrwalać, bo tak naprawdę, kiedy porównujemy, umysł jest jak głęboka rzeka.
Mhm. Mhm.
I jeżeli my zmieniamy program, to równolegle budujemy wąską ścieżkę, która jest płytka, która jest jeszcze nieokreślona. Dlatego umysł ma przez parę dni tendencję do powrotu. On to z tego starego koryta zna, wie, że da radę.
Dobrze i zna. Czuję się komfortowo po prostu.
Powiedzmy. Natomiast jeżeli my przy drugim spotkaniu pogłębiamy tą nową ścieżkę, kiedy ją już zaczynamy utrwalać, to wtedy już wiemy, że umysł częściej, a my spowodujemy, że na zawsze będzie szedł tym nowym korytem.
No dobrze, ale jeżeli na przykład są ludzie, bo znam takie osoby, co mówią, że okej, robiłam, czy mówiłam, czy pisałam afirmacje przez miesiąc czasu i powiedzmy ten problem, który miałam, zaczął powracać do mnie, ale w trójnasób. Czy spotkałeś się z takim czymś?
To jest też jedna z form sprawdzania, <laughs> ja się uśmiecham, jakby umysł sprawdzał, czy jesteśmy gotowi, czy my tego na pewno chcemy. Bo jeżeli nawet po terapii u mnie ktoś mówi, że na piąty dzień wróciły wszystkie objawy chorobowe. Tak, dla mnie to jest tylko oznaka, że umysł się ruszył, to znaczy zaczyna inaczej działać.
Mhm.
Umysł niestety ciągnie sobą ciało. Czyli jeżeli my zmieniamy program umysłu, on równocześnie oddziałuje wtedy na ciało i mogą wystąpić różne objawy.
Mhm.
Niektórzy mówią, że dzień bez energii albo dzień euforyczny. Nie są sobą.
Ale to myślisz, że to jest jeden dzień? Bo ja słyszałam na przykład od jednej mojej znajomej, która chciała popełnić samobójstwo i zaczęła mówić afirmacje i zaczęło być jej przez pierwszy miesiąc lepiej. I później ten stan jakby się pogłębił przez jakiś czas i ona już drugi tydzień nie może sobie z tym poradzić. Jak to jest?
To znaczy tak, każdy jest inny, to prawda.
No właśnie, to zgadza się.
Więc ja indywidualnie po wywiadzie, czy potem po efektach staram się dotrzeć. Kwestia jest taka, że jeżeli nagle próbujemy nowym programem zmienić jakąś cechę, a większość jest już, no nazwijmy to w depresji, ale że większość programów utrzymuje nas w depresji, to ten wyłom jest jakby za słaby.
Okej.
On na chwilę da nam tego powietrza, ale reszta nas ciągnie w dół. W związku z tym ja staram się dotrzeć, co było albo pierwotną przyczyną, że wszedł ten stan depresji, albo jakie inne narzędzie, inna jego przekonanie, myśl może przyspieszyć, żeby on bardziej poczuł się dobrze, spokojnie na powierzchni, tak? Więc to są różne narzędzia, ale chodzi o to, że tak może być. To znaczy, ja lubię, jak ktoś mówi, chodzi do psychologa, okej, tylko że bywa tak, że psycholog poruszy wspomnienia z dzieciństwa, dobrze, tylko często nie uczy, nie pokazuje, jak do końca je wypalić, uspokoić i zamknąć.
Mhm.
I umysł wtedy ma tendencję do powrotu do tych przykrych zdarzeń.
No i co wtedy zrobić właśnie?
To jest
Jeżeli, okej, jest wiele ludzi samych w domu mówi czy pisze afirmacje i będą mieli taki czas właśnie powrotu do tego, że albo się źle czują, albo na przykład ktoś chce znaleźć lepszą pracę i cały czas z powrotem dostaje złą pracę, albo partnera, albo partnerkę. Co zrobić, żeby się nie poddać? Czy jest jakiś okres czasu? Na pewno nie ma takiego czegoś, że okej, będziesz powtarzał tę afirmację przez pół roku i wtedy się przeprogramujesz czy rok.
jakby tylko wycinek, to jest tylko fragment. U jednego zadziała za 22 dni, u niektórych za pół roku. Afirmacja.
Ale u wszystkich zadziała, jeżeli będą to powtarzać, czy
Robiona systematycznie, tak, tylko że równolegle dobry terapeuta powinien sprawdzić, na ile, to jest pytanie, które się rzadko zadaje, ale pierwsze pytanie, które się powinno zadać, czy lubisz siebie? To jest podstawa, bo
nie sądzisz, że od razu zacząć od takich afirmacji? Bo jak ja byłam nastolatką, to mama mi kazała właśnie pisać takie afirmacje, że ja, imię i nazwisko, lubię siebie albo kocham siebie.
tak.
Czy nie powinniśmy od tego zacząć?
Im szybciej zaczniemy, tym lepiej, bo wtedy umysł przez życie nie dołoży nam swoich przykrych zdarzeń albo własnych pomysłów. Czy będziemy mieli korzenie dobre, to prawda. Natomiast chodzi o to, że jeżeli ktoś mi mówi, na jakim poziomie lubi siebie, to ja wtedy mam wgląd, od czego trzeba zacząć. Bo trzeba równolegle prowadzić terapię czy rozmowę, jak polubić siebie, a równolegle można stosować afirmacje czy inne metody, które przyspieszają, które utrwalają. Ale podstawą jest lubienie siebie, podstawą jest to poczucie, że mogę, wolno, mi wolno. Wewnętrzne dziecko to jest ta część umysłu, o niej się mówi od może 3-5 lat w Polsce szerzej, którą przenosimy spojrzenie dziecka z dzieciństwa do wieku dorosłego.
Mhm.
Czyli tak jak dziecko zaczynamy próbować, a można było inaczej, czy to moja wina, czy ja wtedy mogłem to zmienić. I to zatrzymuje, to jakby może utrwalać, że ze mną jest, nie daje rady, że ja jestem kiepski, tak, że mi nie wyjdzie. Więc ja przy pierwszym spotkaniu zdejmuję emocje, bo emocje, które nam towarzyszą od urodzenia do dzisiaj, utrwalają pewne zdarzenia, zwłaszcza te przykre, jako coś, co nas dołowało albo zahamowało w życiu i że czasami nie dajemy rady dalej. Kiedy przy pierwszym spotkaniu wyciszam te emocje do zera, to są różne procesy, połączenie podziękowania, wybaczenia i poradzenia sobie z tym, Potem zamykam przeszłość, to może śmiesznie zabrzmi, ale mamy wolną wolę, czyli przeszłość karmiczną i przeszłość programów pokoleniowych. Czyli jakby mur za sobą stawiam, to już nie ma na mnie wpływu.
No bo przeszłość nie istnieje, tak?
Znaczy ona istnieje, tylko że my dopuszczamy, nieświadomie nawet w rodzinie jakieś tam programy pokoleniowe. Jeżeli to zamkniemy wolną wolą, ja z klientem mogę się nareszcie zająć tu i teraz, co jest do zrobienia, czyli uporządkować szybciej, pokazać, czy nauczyć, czy afirmacje, czy inne metody
Mhm.
szybszego stanięcia na nogi. Ludzi jest mnóstwo, znaczy każdy jest inny, tak?
Tak, zgadza się.
Oduczenie ludzi, nauczenie nowego programu, że to fajnie, że jest inny, bo ma w sobie wspaniałe cechy, które warto pobudzić, uświadomić sobie, to wtedy to polubienie szybciej następuje. To, że jest inny, to dobrze. I w tym momencie zaczyna się uniezależniać od mody albo od tego, co się dzieje wokół, tak?
Mhm.
Czyli grupa ma mniejszy wpływ dołujący, co ludzie powiedzą, albo jakieś opinia środowiska, a to ich problem.
Zgadza się.
I ja się czuję dobrze sam sobą. I to jest najważniejsze. I wtedy nawet jak mamy chwilę słabsze, albo coś się dzieje nie tak,
Zwątpienia w pewnym momencie. Bo niektórzy chcą mieć szybkie efekty.
łatwiej
A jeżeli nie widzą szybkich efektów, to się poddają. Są tacy ludzie.
to znaczy są tacy klienci, którzy mają powiedzmy, no, dużo, dużo pieniędzy, przyjeżdżają, proszę to zrobić, ja zapłacę, tak?
No większość chyba takich jest.
Nie.
Mhm.
Dopóki klient sam ze mną nie przepracuje pewnych rzeczy,
Mhm.
on to musi sam zrobić. To tak samo jak rodzina dzwoni, że ma kłopot alkoholik w domu. To nawet jak przywiozą tego alkoholika, jeżeli on nie chce współpracować, to to nie ma sensu, bo to, że jemu jest dobrze, tak, że bo ma opiekę, to często tak jest, ale dopóki on nie powie, tak, chcę rzucić picie, chcę być trzeźwy w życiu, to nikt sobie nie poradzi.
Mhm.
To musi być współpraca.
To on musi zadecydować, jasne.
Tylko wewnętrzne chcę zmiany, tak? To wtedy mogę tą rękę wyciągnąć i pomóc. To jest, zmiana polega na współpracy, ale pierwsze to musi być decyzja wewnętrzna, tak?
Że ja chcę coś zmienić, że coś mi przeszkadza, tak, albo po prostu chcę innych doświadczeń czy w życiu i wtedy dopiero coś robię w tym kierunku.
Chcę zmienić. Okej. To oczywiście to, co mówisz, to może być i na poziomie duchowym, i na poziomie codziennym, że doświadczamy nowych wglądów albo nowych możliwości i wtedy umysł się staje tym sługą.
Mhm.
Bo my mówimy to i to, na tym nam zależy i tak się dzieje. I może to nie miejsce, ale przypomnę sobie z tego ze studiów, kiedy miałem egzamin z patofizjologii, księga taka, jechałem na egzamin i miałem taki temat z psychiki i tak powiedziałem do siebie, jak dostanę ten temat, to zdam. Pojechałem, wylosowałem zestaw, był ten temat. Ale ja o tym myślałem.
Ale wcześniej dużo, czy tylko w tym dniu?
To znaczy wcześniej ten temat ze dwa razy przejrzałem, ale wtedy o tej 2-3 godziny przed egzaminem byłem zdecydowany, że ten temat dobrze jak wypadnie, bo ja wtedy sobie poradzę, tak? Czy to już było takie uczucie
Czyli i też się zaprogramowałeś w taki sposób, że ty to chcesz.
w pewnym sensie, a umysł pomaga wtedy.
Czyli umysł jest tak jak komputer, trzeba po prostu wymienić ten stary program na nowy.
Tak.
I to jest całe sedno.
Tak.
No to łatwo to się mówi, ale wprowadzić to w życie to jest trochę pracy, tak?
Będzie wtedy sługą, tak.
To już, czy później już jest szybciej?
To polega to na... Tak, tak. Zaprzyjaźnienie się nawet czasem z umysłem. Ja to robię na wizualizacji, to znaczy jak już klient nie może się dogadać z własnym umysłem, łączę ich jakby wizualizacji, czyli w tej hipnozie, że ma umysł przed sobą, tak, podają sobie ręce i mogą już opracowywać, kto kogo uczy i kto komu pomaga. I to działa, tak.
Bo ty oprócz tego, że jesteś szefem, prezesem właśnie tej Fundacji Ladodeja, to oprócz tego jesteś hipnoterapeutą, tak?
Psychoterapeutą wykorzystującym hipnozę, tak.
Terapeutą. Super.
Ale może miałem szczęście, bo dla mnie człowiek jest całością, tak? Czyli kończyłem analitykę medyczną, czyli robiłem kursy energetyczne, tam reiki i inne, a więc jak ktoś wchodzi, to ja sprawdzam, czy najpierw energetyka, czy najpierw umysł, od czego zacząć, żeby go szybciej postawić na nogi. Więc dlatego u mnie spotkanie 2 godziny trwa, ale po kolei odbudowuję całość. Wtedy efekty są bardziej trwałe i może szybsze nawet, bo my jesteśmy ten cud, tak? Ciało, umysł, duch jest prawdą. My składamy się na te trzy części, ale nazwano to, ktoś to nazwał świadomość, ale ta wewnętrzna świadomość wie, że to są tylko nasze elementy, a więc my możemy nad tym zapanować. Czyli uświadomić sobie, że one mają nam służyć, pomagać, bo my jesteśmy właścicielami.
Czyli my musimy wytresować swój mózg, tak? Swoje myślenie, tak jak tresujemy, powiedzmy, zwierzęta, tak?
Okej. Przyzwyczaić do tego, że ma nam służyć, tak.
Przyzwyczaić.
Bo na razie, tak z tego co ty mówiłeś, to tak jakbyśmy po prostu szli za tym, co chce mózg, czyli my jesteśmy niewolnikami.
Okej. Na początku tak to wygląda, bo umysł to wewnętrzne ego próbuje pokazać, że tyle lat to działało, to po co to zmieniać, tak?
Tak, na początku tak to wygląda.
Natomiast dziękuję za temat. Ja na temat psychiki, terapii możemy rozmawiać długo, ale wiadomo, że ta impreza, to spotkanie, czyli druga edycja Ladodei, czeka nas już niedługo, w lipcu.
Czyli będziemy mogli się z tobą spotkać osobiście i podpytać więcej na temat afirmacji i różnych.
Tak. Prawdopodobnie będę miał jakiś optymistyczny wykład, bo lubię na ten temat mówić.
Będziesz pięknie.
Ale chodzi o to, że w tym roku będzie na Dolnym Śląsku także, a więc myślę, że dużo naszych słuchaczy z telewizji, którzy nas oglądają, będą mogli spokojnie wejść, wejście darmowe, bo będzie kilku wspaniałych, będą dwie sceny i kilku wspaniałych wykładowców, których potem będzie można dopytać, będzie można...
Spotkać się na żywo, to jest najlepiej.
Tak, tak.
I ty też będziesz, jak ktoś będzie miał więcej pytań w tym temacie, to z miłą chęcią porozmawiasz.
No i ja się uśmiecham, że tam tematem, o którym mnie często pytają, są te numerologia, ale też w tym się mogę sprawdzić, to jak komuś to jest potrzebne, to bardzo chętnie.
O, super.
Także zapraszamy na Ladodeję. Ze mną będzie kontakt i na Ladodei, i przez telewizję VTV, i tu jesteśmy otwarci. Także dziękuję Państwu.
Dziękuję serdecznie za ciekawy wywiad, za informacje. Na pewno wielu osobom to się trochę rozjaśni i przyda. Wam serdecznie także dziękuję i zapraszamy wszystkich na udział osobisty. Przyjeżdżajcie na Ladodeję, bo warto, bo to jest fajny okres czasu, fajne miejsce i będzie można na żywo z każdym porozmawiać, a nie tak jak zawsze
15-16 lipiec, tak. Niedaleko Wrocławia, koło Oławy i to
strategiczny punkt.
duży teren zielony, także już trwają prace takie przygotowawcze, ale
Będzie miło i przyjemnie, także przybywajcie, bo spotkanie na żywo jest w sumie najważniejsze, tak? Przez kamerę i szklany ekran zawsze możemy się spotkać, a takie spotkanie jest raz w roku. Także dziękuję Tobie i wszystkim organizatorom za ogromny wysiłek w zorganizowaniu tej imprezy.
tak, dziękuję. Jak wiesz, my tym żyjemy, a więc dla nas to jest przyjemność, czasami ciężka, ale tak.
Ale dobra, <laughs> dziękuję serdecznie.
No okej, dziękuję Państwu.
Jesteśmy razem.